Siedemnasty dzisiaj mamy. Z siedemnastką dziś zagramy. Co przyniesie, co nam da siedemnastka właśnie ta. Już malutki pliczek zdrapek, więc prosimy o stos łapek, by zachęcić je do gry. Kto je zdrapie? Właśnie my. A więc hasam już rękawy i zapraszam do zabawy. Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku ze świątecznych kalendarzy. Moi drodzy, dziś pora przyszła na siedemnastkę. Już pliczek nam się tutaj zmniejszył, a więc moi drodzy, ruszamy do gry. Dzisiejszy odcinek poprowadzi Michu, a to dlatego, że coś Wam obiecał.
Tak, oprócz kalendarza siedemnastki zostałem poproszony, by nagrać odcinek z liniami, skoro tak fajnie idą. Więc przygotowałem dla Was aż pięć linii, które zdrapiemy sobie przed kalendarzem.
Także czeka nas emocjonujący odcinek. Ja, Michu, już za Ciebie trzymam kciuki i oby te zdrapki Ci poszły tak jak te, co zawsze bierzesz do kawy. Także powodzonka.
To zwierzaki wędrują na bok. Siedemnastka zostaje, ale zanim siedemnastka, to najpierw lecimy sobie z liniami. A mamy tutaj numer siedem, numer trzydzieści trzy, czterdzieści sześć, dwadzieścia dwa i czterdzieści cztery. Więc polecimy sobie chyba numery, numerycznie. Od najmniejszej mamy numer siedem i sprawdźmy, co dla nas przygotował. A zaczynamy. O, patrzcie, jak znalazł. Gwiazda i balon.
No gwiazda mile widziana jest w naszej serii odcinków.
I tak, w pierwszej mamy balon, w drugiej nic, w trzeciej mamy balon, w czwartej nic i w ostatniej no nie mamy nic. Kolejne dwa. A kolejne dwa to sakwa oraz księżyc. I tak, tu mamy ładnie i sakwę, i księżyc. W drugiej nic, w trzeciej nic, w czwartej nic i na końcu też nic. Kolejne to słońce oraz klucz. I mamy słoneczko Słońce i klucz. Tu mamy słońce i klucz. I na samym dole mamy dwa słońca. Kolejne dwa, czyli krab i arbuz. I tak, w pierwszej nic, krab i arbuz. I tak, tu mamy arbuza, tu mamy arbuza, tu mamy arbuza, nawet dwa. No ale kraba nam poskąpili. Więc kolejne dwa to moneta i łódź. Moneta i łódź. I tak, tu mamy monetę. Tutaj nic. Tu mamy i monetę, i łódź. Jeszcze jedna łódź. I na końcu nie mamy nic. Kolejne dwa, czyli cytryna i rolki. Cytryna i rolki. Na środku mamy cytrynę. Tu mamy rolki. I na samym dole mamy rolki. Nawet, o, patrzcie, do pary będzie. Dobra, kolejne dwa, czyli biedronka i czapka. I tak, na samej górze mamy biedronkę. Tu mamy czapkę. Tu mamy biedronkę. Tutaj nic. Tu wpada nam biedronka i to jest na tyle. Kolejne dwa, czyli słoń i tęcza. I tak, na górze nic. Tutaj nic. Tu mamy tęczę. Tu mamy tęczę. Tu mamy tęczę. No, ale słonia nie było. Więc kolejne dwa, czyli klapki i kwiat. I tak, klapki i kwiat. Tu nic takiego nie mamy. Tu dopiero na końcu mamy kwiat, także klapek nie było. Kolejne dwa, czyli parasol i dzwon. I szukamy. Tu mamy dwa dzwonki, tu mamy parasol, tu mamy dzwonek, tu mamy parasol i na samym dole mamy dzwonek. Ok. Ostatnie dwa, czyli motyl i piłka. Na dzień dobry mamy motyl. Jeden, drugi, trzeci.
No i coś dalej. I na samym dole mamy motyla. No i co? I motyla noga. Mamy chyba puste linie. T, Y i L.
Ostatni był motyl i masz tyl. Literki kontrolne, ale się złożyło.
Tak jest. No dobra. No to teraz, skoro była siódemka, no to teraz dwadzieścia dwa. Jedziemy od dołu do góry numerycznie. I szukamy.
A jak ty sobie powybierałeś zdrapki? Masz dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery. Same bliźniątka w cyferkach.
No. Dobra, jest ulubieniec. Popcorn i diament. To jak jest ulubieniec, to uwaga. Tu będzie wygrana. Popcorn i diament. Mamy diament. Tu mamy dwa. Tu nam wpada jeszcze jeden. I na samym dole nie mamy nic. Czyli kolejne dwa. Parasol i czapka. I mamy tak. I parasol, i czapka, jedna, druga. Niżej. Czapka, parasol, no nie. Tu mamy czapkę. Tu mamy parasolki dwie oraz czapkę. Tu mamy parasol. No ładnie wpadło. Kolejne dwa klapki i wiatrak. Od góry nic. Tutaj nic. Klapki i wiatrak. Klapki i wiatrak. I powiem wam, że no pierwszy pusty. Więc kolejne. Okulary i klucz. Okulary i klucz. I tak mamy i okulary, i dwa klucze. Mamy okulary. Mamy klucz. Tu jeszcze parasol poprawimy. O. I tu na końcu mamy ładnie w jednej linii dwa klucze i okulary. Dobra. Kolejne dwa. Piłka i motyl. I tak, tu mamy piłkę. Tu mamy motyla. I na samym dole mamy piłkę.
A tutaj klapki masz.
A faktycznie, patrzcie, klapki były. Dobra. Więc kolejne dwa to łódź i krab. I szukamy łodzi i kraba. Tu nie mamy nic. I tak, tu mamy łódź i tu mamy kraba. I na samym dole jeszcze wpada nam łódka.
Dobra. Kolejne dwa, czyli leżak i kwiat. I na samej górze mamy leżak. W drugiej również. W trzeciej też. I na samym dole mamy, patrzcie, wysyp kwiatów. O, elegancko. Kolejne dwa, czyli sakwa i słoń. Sakwa i słoń. Tu mamy dwa słonie. Tu mamy sakwę. Tu mamy słonia. I to na tyle. Więc kolejne dwa. Podkowa i tęcza. Podkowa i tęcza. I tu będzie problem. No właśnie, nie mamy. Więc kolejne dwa, czyli cytryna i dzwon. I tak, u góry mamy dzwon. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj nic i na dole też nic. Jeden dzwonek tylko. I dwa ostatnie, czyli balony i ptak. Balony i ptak. Tu mamy balony. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj nic i tutaj też nic. Czyli co? Drugie puste. Tak jest. A, B i R. Ale to ja wam powiem, dlaczego to jest puste. Bo ja nie mam zrobionej kawy. A one tylko z kawą działają. Dobra, kolejna. trzydzieści trzy. I szukamy. Jest znowu ulubieniec. Popcorn i dzwon. No to szukamy. Popcorn i dzwon. I tak, od góry nic. Tutaj też nic. Tu niżej też nie mamy.
Masz popcorn pod cytrynką, o.
Jest, dobra. I co? I to będzie tylko jeden symbol. Tak, tu nie mamy nic. Dalej mamy diament i gwiazda. I tak, tu mamy diament, tu mamy gwiazdę, tutaj nic i tu na dole też pusto. Czyli kolejne dwa to klucz i tęcza. Na dzień dobry mamy tęczę, tu mamy klucz, tu mamy tęczę i na dole nie mamy nic. Więc kolejne to cytryna i rolki. I tak, tu mamy cytrynę, tu mamy cytrynę Tutaj nic, tu mamy rolki, tu mamy cytrynę i na samym dole mamy cytrynę i rolki. Wszystko? Wszystko. To teraz motyl i okulary. Motyl i okulary. Tu nic, tu nic. Tu mamy motyla i jest to tylko i wyłącznie jeden symbol. Więc kolejne parasol i biedronka. Więc tak, parasol i biedronka. Mamy parasol. Mamy parasol, jeden, drugi. I na samym dole mamy biedronkę. Dobra. Kolejne dwa. Jest to rower i kości. I tak, tu mamy kości. Tu mamy kości. Tu mamy i rower, i kości. O. Tu mamy rower. Tu mamy rower i tu kości. Kolejne dwa, czyli sakwa i moneta. Tu mamy dwie sakiewki. O. Tu nic, tu nic, tu nic. I na samym dole mamy sakwę. Także monety nie było. Kolejne dwa, czyli arbuz i leżak. Mamy leżak. Tu mamy kolejny, nawet do pary dali. Tu mamy arbuz. Tu mamy arbuza, też mamy leżak i tu arbuz. O. Kolejne dwa, czyli ptak i korona. Ptak i korona. Czy coś takiego mamy? No niestety nie mamy. Czyli zostały nam dwa ostatnie, czyli łódź i słońce. I szukamy łodzi i słońce. Więc tak, tu mamy łódkę, tu mamy łódkę, tu mamy słońce, tu mamy słońce. I co? Trzeci pustak? Y, B i N. Oj, oj, oj. Trzy pustaki mamy. Więc co? Numerek czterdzieści cztery. Jest to przedostatnia linia. I szukamy. A będziemy szukać cytryny i kwiata. I tak, na dzień dobry wita nas kwiat.
Tu mamy i cytrynę, i kwiata. Tu mamy cytrynę, nawet dwie. I na samym dole coś mamy? No nie mamy. Czyli kolejne. Moneta i serce. I tak, mamy i monetę, i serce. Tu mamy monetę. I na samym dole mamy i serce, i monetę. Nawet dwa serca. Dalej mamy łódź oraz księżyc. I tak, tu mamy księżyc. Tu długo, długo nic. Tutaj też. I na samym dole łódź albo księżyc. No niestety. Także łodzi nie było. Dalej mamy kraba oraz balony. I tak, tu mamy kraba. Tu mamy kraba. Tu nie mamy nic, tu nie mamy nic i na samym dole też nie mamy. Więc kolejne dwa to parasol oraz czapka. I szukamy. Mamy czapkę. Tu mamy parasolkę. Tutaj też. Tu czapka, tu parasol i tu parasol. Dobra. Kolejne dwa, czyli tęcza i ulubieniec, popcorn. I szukamy tęcza i popcorn. Tu nie mamy nic, tu nie mamy nic, tu mamy dopiero popcorn i jest to jeden, jedyny symbol. Więc kolejne dwa, czyli wiatrak i gwiazda. I szukamy wiatrak, gwiazda. Mamy gwiazdę, mamy wiatrak. Tu pusto. Tu mamy wiatrak i to by było na tyle. Więc kolejne dwa, czyli podkowa i klapki. I szukamy podkowa i klapki. Mamy podkowę, jedną, drugą. Tu mamy podkowę. Tutaj nic i na samym dole też nic. Kolejne dwa. Arbuz oraz słońce. I tak, u góry mamy słońce. Tu mamy słońce.
Tu mamy arbuza. Tutaj mamy dwa słoneczka i to na tyle. Kolejne dwa, czyli rower oraz kości. I szukamy rower, kości. Tu mamy w linii ładnie kości. Tu mamy kości, nawet dwie pary. I to na tyle. Więc ostatnie dwa, czyli słoń oraz dzwon. I mamy, tarę, mamy linię. Ale szukamy dalej. Słoń i dzwon. Tu mamy dzwona. Tu mamy słonia. Tu mamy dzwona. No dobra. I to na tyle. Więc tu mamy linię, a pod linią mamy zwrocik. Zwrocik piątak. Tak jest. Elegancko. I została nam ostatnia linia z najwyższym numerem, czyli czterdzieści sześć. I szukamy. A będziemy szukać sakwy oraz parasola. Sakwa, parasol. Tu mamy parasol.
Wyżej masz drugi.
A faktycznie mamy dwa. Sakwa, parasol. No to by było na tyle. Dalej mamy słońce i serce. Słońce i serce. Mamy słońce. Tutaj nic i na samym dole też nic. Także patrzcie. Trzy symbole tylko na razie. Kwiat oraz piłka. Kwiat i piłka. Tu mamy piłkę. Na dole mamy piłkę. Nawet dwie. Dobra. Kolejne dwa, czyli słoń oraz księżyc. Słoń i księżyc. Na środku mamy księżyc. Tu nic. Tu mamy księżyc i na dole mamy księżyc. Jest też słoń. Dobra. Kolejne dwa, czyli cytryna oraz klucz. Mamy klucz, mamy cytrynę. Tu mamy klucz. Tutaj nic i tutaj nic. A kolejne dwa to kości oraz balony. Kości i balony.
Tu nie mamy nic takiego. No i w ogóle nie mamy. <laughs> No. Czyli kolejne dwa to rower oraz korona. I tak, tu mamy korona. Ej, czekajcie, bo coś tutaj jest. O. Korona. Mamy dwa rowery. Tu mamy koronę. Tu mamy rower. Nawet dwa. Razem z koroną. I na samym dole nie mamy nic. A więc kolejne dwa to rolki oraz łódź. I tak, mamy łódkę. Mamy rolki. Kolejna łódź. Tu mamy rolki. Tu mamy łódkę, jedną, drugą, nawet z rolkami. No dobra, trochę się przejaśniła ta zdrapka. A dalej mamy ptaka oraz ulubieńca. Ptak i popcorn. Jest ptak, jest popcorn. Kolejny. I tu na dole mamy i popcorn, i ptaka. Dwa przedostatnie, a czyli arbuz i wiatrak. Arbuz i wiatrak. Jest wiatrak, tu wyżej był arbuz. I na samym dole mamy wiatrak. Dobra. Zostały nam dwa ostatnie, czyli czapka oraz podkowa. Lecimy od dołu. Czapka i podkowa. Tu mamy podkowę. Tu mamy czapkę. No i to by było na tyle. Czyli co? N, Y i L. Czyli puścior. No to co? To chyba teraz to, na co wszyscy czekają. Czyli kalendarz z numerem siedemnastym. No i co? Zaczynamy. Numer jeden to karty, nawet kartka. Numer dwa szyszki. Numer trzy jest to ciuchcia. Numer cztery jest to skarpeta. Numer pięć są to sople.
Pod numerem sześć mamy kożuch. Pod numerem siedem mamy trąbkę. Pod numerem ósmym bęben. Dziewiątka to rękawica. Dziesiątka renifer. Jedenastka to sanie. Dwunastka to czapka. Trzynastka to lizak. Czternastka piernik. Piętnastka <clears throat> piętnastka to dzwonek. Szesnastka kula. Siedemnastka bałwanek. Osiemnaście ma dla nas kominek. Dziewiętnaście łyżwa. Dwadzieścia aniołek. No masz, Liwia, masz. Dwadzieścia jeden skrzat. O, patrz, razem z Natalią się dobrały. Aha, Liwia wygrała. Dwadzieścia dwa choinka. Dwadzieścia trzy świeca. I dwadzieścia cztery stroik. Także w choince nic. Tu szukamy trzech takich samych kwot. A zaczynamy stówką, dwadzieścia i sto pięćdziesiąt. A niżej mamy drugie dwie dychy, drugie sto pięćdziesiąt i kończymy, aj, kończymy stówką. Czyli co? Tu walczymy z Mikołajem o trzy dychy, a mamy prezent. Także tu już jedną kontrolną odsłoniłem i jest to A, a kolejne to E oraz D. Także bąble, podsumowując, kalendarz okazał się pusty. Cztery linie okazały się również puste, bo nie było kawy. A tu Tak ukryt, ukradkiem wziąłem sobie łyk kawy i patrzcie. I jest piątka. Czyli wniosek jest prosty. Kupujemy linię, to musi być kawa.
No, następnym razem Ci, Michu, zaparzę. I z takim, kochani, akcentem już żegnamy się z Wami. Dziękujemy Wam pięknie za Wasze przemiłe towarzystwo. Zapraszamy już Was na odcinek osiemnasty z, z kalendarza i pozdrawiamy Was serdecznie. A tymczasem już Wam machamy na pożegnanie. Dziękujemy Wam za oglądanie i do następnego. No to pa!
Pa.